Cześć kochani, z tej strony Lucas Adelon Rembas i dzisiaj odcinek, jakiego jeszcze nie było. Okej, były już różne Get Ready With Me albo inne przygotowania, ale jak to jest z nagrywaniem moich filmików, czy to na YouTube, czy Instagram? Wszystko zaczyna się w moim pokoju, tak, na tej ścianie, którą czasami Wam pokazuję. Ustawiam odpowiednie tło, nie tylko jeśli chodzi o kolor, ale także szerokość i wysokość. W tym przypadku realizowałem filmik na Instagram, dlatego nie zależy mi na szerokości. Jeśli chodzi o światło, używam lampy pierścieniowej z regulacją mocy i temperatury barwowej. Czasami tło doświetlam mniejszą lampką. Stanowisko wygląda trochę inaczej, gdy pokazuję cały proces malowania. Wtedy siadam wygodnie na krześle, a sprzęt jest o wiele niżej. W tym przypadku nagrywałem wszystko na stojąco. Nie pokażę Wam swojej sypialni magazynu, bo jeszcze ktoś przeżegnałby się lewą nogą na ten widok. Dlatego przygotowałem w razie co kilka peruk i coś na tułów. Ale finalnie użyłem tylko jednej peruki i zostałem przy gołej skórze. Lubię mieć wszystko wcześniej przygotowane, dlatego poukładałem odpowiednie tipsy. Tak jak widzicie, trochę ich jest. Kosmetyki do danego tutorialu zawsze odkładam do kosmetyczki. Wtedy wiem, że niczego nie pominę na przykład przy podawaniu produktów w opisach filmów. Gdy maluję się poza kamerą, maluję się przy lustrze, swoim ulubionym lustrze i jest to również proces na stojąco. No i dzisiaj taki naprawdę bardzo mały burdel. Po nagraniu głównego materiału często nagrywam przebitki na kosmetyki. I uwierzcie mi, ale wystarczy trochę kreatywności i na przykład tego, co przyszło w paczce razem z kosmetykami. Tutaj wykorzystałem akurat taki delikatnie złoty papier i przypomniało mi się, że miałem gdzieś małe kamyczki i to one posłużyły mi za podkładkę. Na dłużej natomiast zatrzymam się przy swoim stanowisku, gdzie montuję zrealizowany materiał. Zrzucam materiał z karty z aparatu, tak samo jak z telefonu. Dlaczego z telefonu? Ponieważ często foty robię właśnie telefonem. Tak się do niego przyzwyczaiłem. Tutoriale nagrywałem również telefonem, Samsungiem Note 8. Dopiero na początku tego roku przerzuciłem się na Lumixa. Żeby praca poszła sprawnie, ważne jest, żeby wszystko było na swoim miejscu. Dlatego tworzę odpowiednie foldery i dzielę materiał, żeby później szybciej się w nim odnaleźć. Akurat przy tym projekcie nie ma zbyt wielu plików, więc będzie, myślę, znośnie. Od prawie 10 lat montuję filmy w Adobe Premiere i jest to mój ulubiony program do montażu. Czasami wspomagam się Adobe After Effects, gdy potrzebuję bardziej zaawansowanych funkcji, czy właśnie jakichś rozbłysków, najczęściej jakiejś magii. Przy tym projekcie tego programu nie będę używał. Montaż zaczynam od wyboru najlepszych ujęć. Nie martwię się, że na przykład w rogach czasami widać lampę, ponieważ materiał jest przeznaczony na format Instagrama, dlatego boki i tak będą ucięte. No i tak, czasami lubię sobie pooglądać jakieś durne miny Na stop klatkach zostawiam luki, w których będą ujęcia z kosmetykami. W oddzielnym folderze szukam odpowiednich produktów i umieszczam je na timeline'ie. Gdy ujęcia są ułożone w odpowiedniej kolejności, w przypadku makijażu raczej nie ma innej drogi, dopiero wtedy poszukuję muzyki. Korzystam ze strony Epidemic Sound. Jest to płatna strona, ale ma ogromną bazę. Praktycznie wszystkie ścieżki, które słyszycie w moich nagraniach, pochodzą właśnie z tej strony. No i czas na zabawę w dopasowanie ujęć pod muzykę. Wtedy o wiele przyjemniej taki materiał się ogląda. Nie chcę, by film trafił na telewizję instagramową, dlatego staram się, by wszystko zamknęło się w mniej niż minutę. Dla lepszego efektu czasami dodaję jakieś przebłyski lub ciekawe przejścia, ale pamiętam o tym, by nie były zbyt rozpraszające. Czasami jednak mniej znaczy więcej. Podpis musi być. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie lubiłem dopasowania czcionek do tytułów, nagłówków i tak dalej. I chyba dalej tego nie lubię. Natomiast linia, którą widzicie po środku, to znacznik, by mieć pewność, że wszystkie ujęcia są odpowiednio ulokowane. Oczywiście w finalnej wersji tej linii nie będzie. Pora zgrać materiał i zabrać się za retusz zdjęć, na przykład na Instagram czy do planszy filmu na kanał. Używam do tego Photoshopa. Usuwam na przykład zmiany skórne, czyli jakieś pypcie, pryszcze i tego typu historie. Czasami zdarzy się, że jakiś kłak właśnie demoluje mi czoło, albo lace front, który w tym przypadku w ogóle nie był przyklejony. Moja twarz jest bardzo podrażniona po goleniu i widać mocno fakturę skóry właśnie w okolicy ust. Owszem, używam rozmycia, ale lubię, gdy skóra jednak ma swoją fakturę, więc no, nie wygładzam jej aż tak, żeby na przykład nie było widać nosa, żeby ten nos się zlewał z resztą twarzy. Czasami zdarzy się, tak jak tutaj, że paznokieć jest za mały albo źle przyklejony. Takie duperele można też przecież poprawić. Trochę zabawy jest, ale sprawia to dużo przyjemności i satysfakcji. Ja czekam na wasz odzew, wpadajcie na Instagram i zapraszam was teraz na efekt końcowy. Do zobaczenia.